Jeżeli jest jakiś głośny wrzask w internecie na jakiś temat, to prawdopodobnie jest to bullshit. Ktoś próbuje cię trollować. Jesteś po prostu, kurwa, trollowany i nie warto tego słuchać. Dookoła ludzie będą próbować ci wmówić różne rzeczy, będą gadać właśnie o jakichś hipergamiach, jakieś strutututu, ale to są tylko ich wymówki. Oni sami sobie racjonalizują, dlaczego im nie wychodzi w życiu. Są po prostu leniwi, są głupi, mają jakieś traumy, które mają nieprzepracowane, boją się czegoś. Jest długa lista tego, dlaczego im faktycznie nie wychodzi, ale zawsze lepiej jest zgonić winę na świat zewnętrzny, że to świat jest zły, że nie można czegoś, bo świat nie pozwala, nie? To jest najłatwiejsze. W momencie, kiedy ktoś ci mówi, że ej, wydaje mi się, że jednak możesz, to wtedy w takich ludziach pojawia się przerażenie. Co teraz? Mogę, ojej, mam sprawczość, boję się. <laughs> To jest najgorsze, co się może wydarzyć dla takich ludzi, bo uświadamiają sobie, że tak naprawdę to oni sami blokują sobie możliwość przez swój lęk.